Po miesiącu intensywnej eksploatacji lutownicy TEX 200W chcę zobaczyć, jak ona wygląda w środku. Czy coś się tam zniszczyło, czy nie. Lutownica jest sprawna, lutownica lutuje bardzo dobrze zresztą, ale bardzo ją przegrzewałem. Ta lutownica przy standardowych wymiarach ma aż 200 W mocy. Działa natychmiast. Włączenie zasilania, tutaj jest natychmiast maksymalna temperatura i ma to wpływ w tym momencie na eksploatację takiej lutownicy. Lutownica 100W bądź o mniejszej mocy nie będzie tak szybko się nagrzewać, ale nie będzie też tyle ciepła wydzielać tutaj w środku. Jakie widzę tutaj objawy? Zaczęła mi się topić w tym miejscu obudowa, ewidentnie od ruchów tutaj tego mocowania grotu, ale oprócz tego, że tutaj jest troszkę nadtopione, to trzeba zwrócić uwagę na to, że tu nie ma śladu jakichkolwiek uszkodzeń. Tak samo przekładka tutaj między tymi dwoma miedzianymi prętami jest w stanie idealnym. Powiem szczerze, że zazwyczaj tutaj ten początek tej przekładki w moich lutownicach transformatorowych ulega zniszczeniu i to dosyć szybko. A tu przy mocy 200 W wygląda jak nowy. W ogóle nie ma śladu, że coś jest nie tak. To samo się dotyczy tutaj tego mocowania, które zazwyczaj po prostu mi spływa i się rozpada. Pozwoliłem sobie odkręcić już śruby, żeby nie marnować czasu. Odkręcimy tutaj mocowanie diody. No, to jeszcze się na naklejce trzyma. Wszystko dobrze odkręciłem. Tak sądzę. Może niekoniecznie. Wykręcę tę śrubkę w ogóle. Tutaj zwrócę uwagę, mam śrubokręt jeszcze z takiego zestawu zabawek dla dzieci. Pewnie ma za 30 lat. O, czyżby coś się skleiło? Ups. Tak. Musiało się coś skleić. O, po pierwsze, śrubka. Po drugie, tak, dioda. Gdzie zostaje lutownica? Tam, dobra. Gdzie się skleiło? Myślę, że tu. Konkretnie tutaj w tym miejscu jest ślad.
Ha. Co mogło być przyczyną? Nie wiem co. Właściwie tutaj wszystko wygląda ok. Idąc od przełącznika, przewody są super. Tutaj widzę trochę uzwojenia. Jest w jasnym kolorze, nic się nie stało. No tu bym sobie nie chciał mimo wszystko jej popsuć, bo jeszcze w kilku miejscach do kilku filmów mam zamiar ją użyć. Tu diodka jest wtopiona, ale to wygląda na to, że jakby była celowo wtopiona, żeby się trzymała. Tak sądzę, bo tutaj nie ma powodu, dla którego miałaby się przegrzewać. Tyle. No, ostatnio jak montowałem, to chyba przytrzasnąłem tutaj przewód. Mea culpa. No, maxima culpa. Okej. Oprócz tego, że w momencie, kiedy eksploatowałem ją nie tak jak należało, przegrzewałem, więc tutaj ten element się rozgrzał i zaczął tutaj nadtapiać mi lutownicę, w szczególności gdy dociskałem, na przykład w ten sposób dociskałem lutowany element, więc tutaj siła wpychała rozgrzaną miedź w plastikową obudowę i tyle. Reszta rzeczy, wszystko jest fabryczny odlew. Tutaj tak samo, żeby pokazać wszystko, tylko te przewody. Tu nic się nie dzieje, śladu nie ma. A myślałem, że ją zniszczę. Tak ją eksploatowałem, żeby praktycznie tego dokonać. Nie sądziłem, że przeżyję takie traktowanie. Takie podłe traktowanie. Tu jestem zdziwiony. Zaraz ją sobie tutaj zmontuję. Poza tym nagraniem nie ma co się teraz tym męczyć, ale to jest proste, tylko trzeba przewody dobrze poprowadzić, żebym znowu nie przytrzasnął sobie przewodu tak jak tutaj. No rewelacja. Co tutaj dużo mówić. Oprócz tego, że stałem się wielkim fanem tej lutownicy, bardzo, bardzo fajnie nią się pracuje. No i ta moc, no potęga. Po prostu potęga. To tutaj wygląda jak nówka. Absolutnie. Skręcę już poza ekranem. Na tą chwilę super.